Siemanko, z tej strony Costa. Słuchajcie, mam dla was takiego newsa z gry World of Tanks. Słuchajcie, super testerzy otrzymali nową mapę do testowania o nazwie Fissure lub Slit Map, czyli na polski tłumacząc Szczelina, tak się ta mapa będzie nazywać i tak się prezentuje. Ja mam tylko, słuchajcie, taką małą dygresję co do tych newsów dotyczących nowych map, czy newsów, no do tych wycieków, tak, które są tutaj prezentowane. Ja nie wiem, po co są te wycieki, słuchajcie, jak te mapy są na tak wczesnym poziomie, że ja bym kurka, no, to słuchajcie, wygląda, jakby tę mapę robiono, nie wiem, w godzinkę, naprawdę. Płaski teren, słuchajcie, tam troszkę wzgórzeń, troszkę wody, powklejają kilka drzewek, dwa kamyki z innej mapy, no i tam jakiś budynek. To słuchajcie, w kilka godzin można zrobić, więc no troszkę, ja bym wolał już, jak ta mapa będzie w bardziej takim późniejszym etapie prezentowana, a nie kurka, ta mapa pewnie będzie za kilka lat, nie. Może, słuchajcie, w 2018 ta mapa dopiero zostanie wprowadzona. Nie zdziwiłbym się. Tak ona wygląda, kurka, tyle jeszcze przed nami, przed twórcami tej gry. Jeszcze tyle roboty, żeby tę mapę zrównoważyć i tak dalej. To ja kurka, to mi się nie podoba, że tak wczesne screeny z tej mapy są pokazywane, ponieważ to nie ma najmniejszego sensu, bo ona się może zmienić o 180 stopni. Ale dobra, tyle było <laughs> mojego zdania na temat wycieków z mapami. No, filmu nie będę włączać, bo podam wam link po prostu. Zajmiemy się, słuchajcie, głównie screenami. Jak widzicie, mapa jest otwarta, co mi się podoba. Nie, że ja nie lubię grać na mapach mieścinnych, ale po prostu no, to jest takie troszkę niehistoryczne, ponieważ na przykład wyobraźcie sobie jakąś bitwę w mieście Himmelsdorf. O, słuchajcie, tam sobie taka bitwa by nigdy nie miała prawa istnieć. Czołgi są, słuchajcie, na otwarte przez tereny. Taka właśnie mapa to będzie ich naturalny teren, a nie kurka jakieś, słuchajcie, uliczki w miastach, no. Tam, no, podczas II wojny światowej były takie bitwy, no ale kurka nie na taką dużą skalę. Czołgi nie są od przejmowania kurna miast za bardzo, no. Są ogółem czołgi, słuchajcie, pojazdy, czołgi, ogółem czołgi nie są do przejmowania. Są wyjątki, ale dobra, nie będę się zajmować wyjątkami. Słuchajcie, pierwszy screen. No, mówiłem, że ta mapa jest w bardzo wczesnym etapie. Kurna, jakieś sześciany są tutaj <laughs> poustawiane, bez okien, bez niczego. Kamyki powklejane z innych map oczywiście. Kopiuj wklej, tak, Ctrl C, Ctrl V. To kurna jest też z mapki. Jak się ta mapa nazywała? Kurna, taka z fabrykami, słuchajcie. To wszystko jest powklejane ewidentnie. Tutaj nawet nie oteksturowane, ja nie wiem. Takie coś to jest, no.
Dobra. Mapka otwarta. Tutaj słuchajcie, jeden kap, tutaj jest drugi. No mała ona się wydaje dosyć. Kurczę. Mała się wydaje. Przynajmniej z tej perspektywy. Wystarczy tu podjechać już kurna się z połowy mapy, tak? No. Tu takie wzgórze, tutaj most. Fajnie, fajnie. Się to prezentuje na razie. Drugi screen to jest z jednego kapa. Tu jest, jak widzicie, kamera. Aha, czyli tu jest taki wjazd od razu fajny. Tu pewnie będzie dla TD-ków ostrzał. Na tą flankę całą. No chyba będzie się tutaj dało jakoś wjechać, po prostu ostrzeliwać. Tu taki lasek jakiś. Arty też będą tutaj siedzieć. No tu heavy tanki oczywiście, tak, do miasta, jak to jest w World of Tanksie. Perspektywa z kapa przeciwnego, tak, z kapa. No z respa przeciwnego. Tutaj kurka będzie chyba inaczej zjeżdżanie. To jest bardzo szpiczaste, ale na pewno tutaj będzie można jakoś ustawić. Wcześniej no drzewa chyba nie dałem kamuflażu. <laughs> Nie wiem, nie jestem pewny, przepraszam was za to. <laughs> Chyba nie dałem kamuflażu. Tutaj rzeka. No to nie wiem, kurka, tu by się ustawiało może arty. Ale tu nie ma za bardzo dla heavy tanków, no chyba że jakoś tu będzie można wjechać. Drużyna przeciwna tam miała fajny, słuchajcie, wjazd dla heavy tanków, tutaj nie za bardzo. Kolejny screen. To jest perspektywa tej flanki takiej leśnej. Tak, dokładnie tego miejsca. No i tutaj jakiś kamień, kurka, jakiś taki, nie wiem, <laughs> taka bardziej depresyjna, słuchajcie, droga. O, troszkę drzewek. To jest taki... <laughs> O, zobaczcie to! Kurna! <laughs> Jak to walnęli. Tego na pewno nie będzie tak. <laughs> Ta ściana, o Boże, jak epoka lodowcowa mi się od razu kojarzy. Dobra, kolejny screen i to jest chyba ostatni. To jest, słuchajcie, właśnie ta mapka z góry. <laughs> Kurna, balans. To białe to jest rzeka, żeby nie było. No. Mapka otwarta, jak najbardziej ja bym taką chciał. To były wszystkie screeny. Ona jest, słuchajcie, w super teście. Na pewno ona nie jest skończona, bo tutaj właśnie pisze, że to jest dla super testerów. No kurka, skończona ona nie jest, na pewno będzie bardziej zalesiona, więcej krzaczków i tak dalej. No ale tak wstępnie chciałem ją właśnie wam zaprezentować. Jeżeli film wam się spodobał, pamiętajcie o ocenie filmu, o pozostawieniu komentarza. Ja wam dziękuję za obejrzenie, no i cześć.